Alfred, I'm tracking it too. It appears the control towers you use for your auto-nav systems are putting out a jamming signal. Storm damage? You'll have to go down there and find that out for yourself, sir. Got it. I'm close to one now.
No okej. Czyli widać, że jest mały problem z wieżami fast travelami. Masz coś tutaj na klacie. No dobra. Biję się przed chwilą, ale żeby coś powiedzieć. Otwieraj drzwiczki.
We're just doing our...
What the? Grab the hostages!
Aha.
You're seeing this? What the hell is it? You got some kind of death wish?
Death wish.
I can drop smoke pellets to conceal my movements. I need to get up and out of danger. You can't shoot what you can't see.
I'll cover you.
No i co chcesz zrobić?
Attacking head-on is a good way to get myself shot, and probably the hostage too, but they won't expect an attack from above. Nobody ever does.
That thing out there with you? Are you crazy?
No dobra. To wiem, że tutaj trzeba przejść.
Better not be lying.
Takie znaczy znam. Bum.
Screw this. I quit.
<laughs> Puść mnie, no. Puścił. Ale jesteś na lince, no więc... Okej. Pokazało nam tunelik, więc przejdziemy sobie nim. Oczywiście otworzyć trzeba. Spację się troszkę ciszej nauczyłem pisać.
I can sneak up on the hostage taker by crawling through the vent.
Więc i nie będzie słychać biegiem
What the hell is that? You think it's the guy that hired us? You piss him off.
What? Jak on to wystrzelił, jej?
Get yourself to safety and call the police. They'll want to see what's going on here.
Okay, I will.
No i dobrze.
Whoever you are, come near me, and I'll kill this guy. I ain't playing.
Czekaj. Bo mogę takedowna zrobić.
Hey, Min, you seen Charlie?
3.
I got it covered here.
No, fuck. Nie udało mi się.
I can fix the tower. Whatever you want. Just please don't hurt me.
O.
All I want is for you to get yourself to safety.
No właśnie. My sobie wszystko zrobimy samemu. My jesteśmy Batmanem, Batmanem. Chciałem iść, bo ja bardzo nie widzę. Tutaj przejścia. Dobra, już widzę. Dobra.
Bye, bitch. No nic oczywiście spuści. Bo to jest Batman prawilny. Nikt nikogo nie zabija, jak zabije, to się powiesi chyba. Tak to Batmany robią.
I don't think this tower malfunction is from storm damage.
Tędy.
I need to set up a crime scene and find out what happened. I should start by identifying the victim.
Okej.
I should investigate this crime scene before going any further.
Okej. No. A, bo to w tym jest. Spacja, żeby zeskanować.
Victim's name is David Shannon, a Gotham Optics employee sent here to repair a faulty network tower. But what killed him? Scanning the DNA impact on the wall should provide an answer.
No właśnie, coś chciałem z tym zrobić. No. Seriously. Spacja. Co? No, spacja. Dobrze. Okej. Pozwiedziałbym. Wybuch?
Impact analysis indicates the victim was killed by some kind of explosion originating at that access panel.
No.
I should scan it for additional clues.
Okej. Spacja.
It looks like the panel was rigged to detonate when swiped with a key card. Someone really didn't want this tower repaired, and it looks like that same someone left a set of fingerprints behind. Alfred, I'm uploading some prints for analysis. Let me know what comes back.
Certainly, sir. Searching now. And here we are. They belong to one John F. Baker. He's a rather unremarkable criminal. Small jobs, mostly. Only... That's curious.
What's curious?
Mr. Baker's dead, sir. His body was recovered from the Diamond District just under an hour ago.
Looks like someone's tying up loose ends. I can bypass the booby-trapped access panel with my cryptographic sequencer, but I'll need the encryption codes from the victim's access card.
Okej.
Reviewing the crime scene will show me where it is.
Jezu, seriously. No już coś jeszcze sprawdzał. Okej. A, jest git. Tam.
O, wiedziałem, że to nam pokażę. Spacja, spacja. Naciskam się. A nic nie słychać, bo lekko naciskam po prostu. Już jest naciśnięta, o. Słyszysz? Jej, mamy kartę. Dobra, chodźmy otworzyć.
This card has the codes I need to hack any of the network tower's access panels.
Nice. Hack device. No dobra. A, D, A, D, A. Okej, ja nie ogarniam. Lewy i prawy myszki. Że to jest spell Okej. No to już jest git. A teraz to muszę zrobić. Okej. Nie, jedno słowo na jednym czasie. No. Gdzie? Jakie to jest gówno? No. Nawet co teraz? No, dobra. Nie ogarniam tego strasznie. Okej, jedno mam. Aha. Nagle się samo zrobiło. To drugie, nie wiem. Nie ogarniam. Wchodzisz. Batman. Batman. Batman.
Alfred, contact the GCPD. Let them know about the body. Send the data from my analysis, too.
Certainly, sir. Does this mean you found the source of the disturbance?
I think so.
Lewy czy spacja z... Okej. Właśnie też chciałem. Co ja mam fajny pomysł. Jezu, ty tutaj chciałem zrobić, a nie.
A, dobra, sorry, że nie gadałem przez chwilę, musiałem coś zrobić. Takie buty się stały. Dobra. No i co teraz? Muszę użyć tego. Hack tego. No i co? Seriously, już...
Well, well, if it isn't the King Thug himself.
<laughs>
Figured it was only a matter of time before you showed up. Sorry about the mess downstairs.
Who is this?
Think of me as a great big mystery, one you're never going to solve.
Enigma, then.
Oh, you must think you're so clever. Well, how's this for clever? I've taken control of towers all over the city. As long as they're active, your Batwing's useless. And it looks like it's gonna stay that way. I mean, this one's practically begging to be taken offline, and you still can't hack it. Pun intended, of course.
O, właśnie, że zhakuję. Done. Gotowe.
Black Mask's not going to like this.
What are you talking about?
Wouldn't you like to know?
O, właśnie, już zhakowałem.
With the jammer offline, I can travel here with the Batwing.
O, właśnie.
Those relays are part of a distributed security system. I wonder what they're protecting.
O, to mogę zbierać.
That must be where Enigma set up shop. I need to pay him a visit.
No dobra, to wychodzimy.
I see you've regained control of the Batwing, sir. I suppose it's off to Jezebel Plaza, then.
That's the plan. Then I've also got a lead on Enigma.
Coś to
Well, don't overthink it too much, sir. We both know you'll eventually wind up doing both.
kupę zrobił. Kupę zrobił z tego, no, seriously? A te się nagle otworzyły drzwi, spoko. Były przed chwilą zamknięte. Spacja, wchodź. No i co? Teraz pozbieramy parę tych rzeczy. O, są tu.
If I don't get to Jezebel Plaza before that arms deal, I'll have no way to locate the Penguin.
Nice. Wchodzisz.
I rozpieprz to robisz.
I need any unassigned unit for special assignment. Stand by.
No i co? Co żeś powiedział? Uuu, walnął żeś mnie.
I need any unassigned unit for special assignment. Stand by.
Drugi raz mnie, ale nie chcę się używać tego. Nice. Kraj, dobra. 100 coś metrów. Dobra. Przejdziemy się. To nie z tymi teraz. To jest crime. No. Jezu. Seriously? No. Wejdziesz tam? Dasz radę?
Hey, this is our turf. You and your crew need to disappear. We're here to take it over. Over my dead body.
Spokojnie.
That looks like the crime in progress the GCPD dispatcher just mentioned. I could go investigate and perhaps stop the crime, but I also need to get to the arms deal at Jezebel Plaza.
Nice. No, rozwalimy ich, czemu nie? Do plaży to wejdziemy sobie ten. Za chwilę. Spokojnie, nie nam śpieszy się nam. Jeszcze zrobimy parę tych rzeczy, pozbieramy. A to myszką muszę zmienić. Prawy przycisk nie działa. Dlatego mnie teraz walnęli dwa razy. Bo on nie działa. Naprawił się. On nieraz działa, nieraz się zatrzymuje, nie chce działać. No, co tyś to robił, czy... Nie chcę mi się tego blokować, bo to są takie popki po prostu. Crime in progress complete. Nice. O, to git. Spieprzamy. Nas tu nie ma. Teraz pójdziemy sobie pozbierać to. No, seriously? No właśnie. Backspace. Nice. Tam pójdziemy, bo ja chcę ich parę pozbierać sobie. Teraz to już na tym właśnie zakończę odcinek dzisiejszy. Słaby masz zasięg z tego. Ci. No i gdzie to mi pokazuje? Jestem obok tego przecież, nie?
No właśnie, to czemu mi tego nie pokazuje? Gdzie to dokładnie jest? Jeszcze źle pobiegłem. Bo gdzieś tam. To jest gdzieś schowane. To pewnie. Nie, już za daleko. To jest gdzieś tutaj pod mostem. Tutaj. Już to widzę. O i jego.
Bat showed up!
Nice. No, widzisz? Co narobił?
Get a piece of that axe head.
Od razu? Widzisz?
Ready for your Christmas present?
No, co ty żeś narobił, chłopie? To chciałem kombo zrobić wielkie, a tyś mi poprzeszkadzał. Już tak jest was tu tylko paru. No i znowu przycisk mi nie działa prawie. O, jest git. Ja muszę w niego walnąć, bo on się zaklinowuje tak jakby. Tak nie lubię tej myszki. Bum! Uuu, nas bolało. Po prostu jeden.
Whatever these relays are protecting, it can't be good.
Nice.
I should destroy any more I come across.
No. To ci daje chyba expa, nie? No dobra. To gdzie jest kolejny? W drugą stronę, idealnie. Idealnie w drugą stronę się szedł. No sweet. Lepiej nie mogło być. F, dobra. F. To gdzieś na tym budynku jest. Aż za daleko. Ta mapa taka mała jest, Jezu, ja nie ogarniam tego. To jest co drugi budynek chyba. A. No dobra. No to tutaj jest. Seriously, Batman? No. Wreszcie. I gdzie jest kolejny? Mam kolejny ten? No, oczywiście to bierzemy. Na razie. Teraz tab. Pójdziemy sobie aż tam. Bo tu jest najbliższy relay. Backspace. Czemu to jest takie posrane to? A, tu mi te takie pokazuje. Wykrzyknik jakiś. Dobra, już wiem. Już ogarniam. I tak mi to tutaj pokazuje, ale to, że tak mi tutaj to pokazuje, to ja wiem.
Nice. Teraz kolejny. Weźmiemy sobie ten. Ach, seriously. No i biegniemy przecież, nie? Bo nie będziemy się... Czekaj. Raz, za chwilę tak jakby cięcie. Które było cięciem, ale no, sorki. Tutaj już to jest. To po prostu wiem. To jest łatwe. Jeszcze tego zrobić nie mogli, co? No, rozwalę sobie z tego parę jeszcze. Z 7, aż 6 będzie i kończymy odcinek. Jak nie chcecie oglądać, to nie oglądajcie, bo ja teraz będę tylko rozwalał to. Tak. Tak jakby poboczne rzeczy robić będę. Bo się nie chce za bardzo. Aż to już tam było, lol. No to widać, że porąbało mi się. Pies. O, widzicie. Siema. Nara. Lightning, lol. Jakie łatwe. Boom, bitch, boom. No i co? No ja już miałem razy parę. Razy 10. Fuck. Muszę jakieś kontry zrobić. No, ej, pies, no po co tu weszłeś, jak chcesz wyjść? Głupi pies.
Everything going on tonight, I'm thinking it's the perfect time for us to grab some new stuff.
No, jest git. I teraz weźmiemy sobie tutaj, bo nie są oddalony.
Every alarm that goes off.
Trochę.
Can really use a new washer.
Tam, dobra, blisko wszystko jest. To się wydaje na mapie, że trochę dalej jest, ale jest strasznie blisko. Wolno biega, że to strasznie szybko też się tym gównem przynosi, więc C.
We cut him in, I'm sure he'll help us out. Soon as he's off work,
Nie.
What are the odds?
Siema.
Chcesz się pobić? Seriously? Nice. Jak lata Batman. Fuck, straciłem to przez to, że... Ale jednak poszło coś na raz. Nie wiem. Było niezłe jednak to.
I should be at home in bed with a sandwich, a beer, and my girl.
No. Nice. Dobra, także kolejne robimy. Jeszcze tylko 4 zostały. Zaraz tylko 3 będą. To jest szybciej się robi, niż się wydaje. Niż to zajmie. Dokończyłem wszystkie, skończę odcinek. Też mi się chce trochę pograć w tą grę. Nie wiem, tak sobie nagle zacząłem grać. Zaczęło mi się chcieć grać. Nie wiem czemu. No, złaź, człowiek.
I need any unassigned unit for special assignment. Stand by.
Bum, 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 fuck. Bum, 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 bum. No i nie udaje mi się. Bam, bam, bam. Tyś, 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 tyś. Moc tyś, tysia. Tyś. No i Seriously, crime tutaj jest. Też tam jest. No. Git. No. Co wy? Jaki bijacz. Bum, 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 bum. Nie mogę ten. Jak walnę raz jakoś nie w to, czy coś, to to samo się dzieje. Jakby mnie walnęli, więc muszę ich trafiać. Albo jak chcą mnie bić, to muszę uciekać od nich, próbując w innego.
You're about to have a real bad night.
Ale to i tak easy peasy, lemon squeezy jest. Bo już praktycznie pobiłem wszystkich. Teraz ten wstanie. Ten już umrze. I koniec. Jeszcze chwilka.
This city's a complete mess.
Sekunda, tylko wypuszczę psa, dobra?
No dobra, już jestem. I tam, i od razu bierzemy się za to. To jest za blokiem, seriously. Aż tak blisko. To jest po drugiej stronie tego po prostu. Ja z expa chyba dostaję, nie? Tak.
I've been thinking. Maybe it's time for a career change.
Mówiłem, że za blokiem. Faktycznie.
You kidding me? We're on top of the world out here. We're standing around in the freezing cold hoping we don't get to get cold That's your top of the world.
Drugi blok i tyle. Ale to jest fajne. Klikasz tylko tak F i gotowe.
I think I'll pass. All right, if you're so over it, what are you gonna do?
No.
I got it all figured out. I'm gonna get an accounting license, set up a small firm, help other guys like us go legit.
Dobra.
You're gonna give up all this to become <laughs> an accountant?
I tutaj
I like it. The numbers, the columns, it feels good organizing stuff.
to jest w środku chyba? Nie, to jest obok tutaj. Obok mnie to było, lol. Taki ogar jestem. 8, to już 9 i 10 zaraz. No. Widzicie, dużo się tutaj nie dzieje. Czy będę to renderował? Seriously, już tutaj. Jaki no. No. Widzicie. To było nie ulicy. Ajej, ja nie ogarniam tej mapy. Widzicie, to już tutaj jest też. Ja już to widzę. No biegnij po prostu, skacz. O. Good job. I ostatnie rozwalone. Tak, level up. O, nice. Combat. No, bierzemy to znowu. Czy to mamy na 3? To później będziemy mieli takie, takie, takie tam. Później co tutaj jest? First technique by ending a blade dodge takedown. Aha, czyli mogę skończyć to, jak takedownuję typka. No spoko. Ale mam obronę 75% więcej. Później na to będziemy szli, później na to, takie tam. Dobra, także komentujcie, subskrybujcie oraz lajkujcie, jeżeli się podobało. Tutaj wszystkie już sobie rozwaliłem te. Tutaj mam quick time event, lol. Chciałem powiedzieć. Fast travelka, tutaj niedługo. Jeszcze tutaj mamy, nie wspominajcie. Tutaj jest ten. Także trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie i pa.